Siemaneczko ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bączek, a w dzisiejszym filmie wyczyścimy sobie motor, którego jeszcze nie było na moim kanale. Pierwszy raz go zobaczycie prawdopodobnie na oczy. Umyjemy go sobie, wiem, no trochę zła metoda na czyszczenie motocykla, motorowera, ale jest mocno zakurzony. No, to idę pokazać wam, co to za motorek. Okej, tak więc jest to Kinorad Sprinter XT50 myślnik chyba 18, jeżeli się nie mylę. Tak wygląda. Jest mega zakurzony. O, <laughs> się bawiłem, maziałem coś na szybce. Tu jest zakurzony od pyłków jakiś tam leciały ze żniw chyba. No i tu też jest zakurzony. Bardzo zakurzony. Tak więc dzisiaj go sobie umyjemy, wyczyścimy i tyle. I chyba może jeszcze lampę naprawimy, ale nie wiem, czy będę naprawiał na odcinku, czy poza odcinkiem, bo no, muszę naprawić lampeczkę. I tyle. Dobra, no to cięcie robię i widzimy się za chwilę. Dobra, ogólnie mam tu prawie wszystko, co jest mi potrzebne do wyczyszczenia, nawet motokot się znalazł. <laughs> Dobra, no to lecimy z czyszczeniem. Najpierw na mokro gąbką z płynem do mycia samochodów, w sensie szamponem do samochodów. No, to lecimy.
We lose ourselves in the spirit of things. We lose our sight when we put our trust in things of this material world.
No dobra, no to teraz płuczemy.
Things that fade away, yet we keep coming back, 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 keep coming back. One life of things we know.
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
Dobra, motorek myślę jako tako udało mi się przemyć. Teraz zajmiemy się lampą tylnią. Muszę najpierw zobaczyć sam ogólnie, jak to zrobić, bo problem jest z tą lampą tylnią. Myślałem, że od skutera będzie pasować, zamówiłem nawet, ale no niestety się przeliczyłem i od skutera jest dużo, dużo, dużo szersza. Tak więc robię cięcie, lecę po klosz od lampy i będę próbował się przymierzyć, jak to działa, będzie fitować i w ogóle. No. Bo ogólnie jest ciekawa historia taka, że odpadła mi lampa, znaczy odpadły mi klosze z kierunkowskazami. I jak mi odpadły te klosze, no to się okazało, że mam jednak pourywane mocowania od lampy i No i tyle. Dlatego lecę po lampę i zobaczymy, co będzie. Dobra, ogólnie ta lampa będzie prezentowała się w taki sposób. Nie będę wam nagrywał, jak będę naprawiał, gdyż iż aż bateria mi pada. Mam już <laughs> 9% w kamerze i no niezbyt mogę wam to nagrać. Tak więc do następnego filmiku, trzymajcie się i cześć!